Poczekajcie. Zepsułeś kartę, na pewno nie. Wyłącz i włącz, każdy pisał. Zaraz, kochani, będziemy robić eksperyment. No ja pierdzielę, ten filtr mi spieprza. Nie wiem czemu, ale dzisiaj jestem bez makijażu, więc potrzebuję. Magiczne. O, dobrze, dobrze napisałaś, dziękuję. Źle włożyłeś. Kartę? A zobaczymy, czy, kochani, co się y, po odpaleniu zobaczy. Czekaj, ta? Sprawdzamy. Uwaga. Łapie sygnał? Łapie chyba. Patrzcie, jest takie... O, jest? Jest, mamy! Mamy, dobra, Sita, dzwonim, kochani. Dzwonimy, czy najpierw robimy eksperyment? Czy najpierw eksperyment, kochani, robimy? Co robimy, kochani? Dzwonimy, dobra. To potem zrobimy eksperyment, dobra, dzwonimy, kochani. Najpierw jakieś dwa pytanka zadamy i może potem, dobra? W trakcie zrobimy. Wróżki na minuty. Czekajcie, wróżki na minuty. Uwaga, czy... O, mamy! Kochani, mamy! Mamy te y, raszpelki. Magdalena Astrolog. Jasnowidz. Kochani, które pytanie na przykład do Jasnowidza by mogło być? Ej, bez kitu, bo tu jest jakby wróżka i Jasnowidz i... Ej, poczekaj, tak, jakie mamy pytania? Kochani, patrzcie, mamy takie, czy Messenger wróci do poprawnej, do poprzedniej wersji? E, czy wrócą lekcje zdalne? Czy